Tylko że na nic im to się zda. Koalicja stała się sojuszem wojskowym. Dongmin opuszcza koalicję. O kurde. Oj, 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 Liu Bei. Oj, oj, znaczy Liu Biao. Oj, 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 oj. Tworzy sojusz. Oj, oj. Xie Rui Rui. Wyzwolenie przez Dongmin. Zaraza. Ja nie mam z Dongmin wojny? Nie, bardzo dobrze. Chociaż i tak Liu Bei stoi im na drodze. Liu Bei to się mocarstwo tutaj powoli robi. Mam nadzieję, że bardzo wolno zdobędą to władzę jako cesarz. Bo nie widzi mi się walczyć z nimi póki co. Mogę z nimi w sumie z Taoqian negocjować o pokój. Oni są słabsi.
我可没心情。
Pokój? Nie, nie chcę pokoju. Nie ma sensu, nie zamierzam im cokolwiek dawać. Jeszcze nie przyszli tutaj żadną armią, co oznacza, że tej armii po prostu nie mają.
烈火燎原，
Dobra, nie, nie, zagłodzę ich na spokojnie.
养 兵千日，用兵一时。
Mam czas. Ja mam czas i środki teraz na czekanie. Oni już nie. Dochód, dochód, produkcja. Dobra.
根基腐坏，
Oni mają to. Dochód z kupiectwa jest zwiększony. Kupiectwo i to. Mógłbym sobie dochód z przemysłu jeszcze bardziej, ale chyba infrastrukturę wojskową sobie tutaj stworzę. Tak, infrastrukturę wojskową. Bardziej mi się opłaca. I jest na drugim poziomie już. Nie, nie będę tego przyspieszał. Bo to mi i tak się zaraz zrobi. Nie ma sensu pchać do przodu czegoś, co już jest w dobrym stanie. Nie rozumiem sam, co powiedziałem, ale ma to jakiś sens. No najlepsze jest to, że gdyby oni poszli na zachód, to by mnie podbili. Znaczy tego nie, tą armią, ale gdyby tym poszli tu... Ale nie, bo w sumie jak oni wycofają się tą armią, no to wtedy automatycznie skazują ich na porażkę. Bo ja na spokojnie sobie przyjdę i odbiję Pingyuan.
Jak oni będą mi podbijać wioskę. No miasta nie podbiją, bo muszą zbudować jakiekolwiek maszyny oblężnicze. Więc minimalnie jedna tura jest. Czyli miałbym jedną turę. A że oni nie są w stanie w ogóle podejść do mnie, no to jestem na plusie, można by rzec. <clears throat> Dobra. No dobrze, dobrze, dobrze. Mój wasal nie za bardzo chyba chce walczyć z Konkrongiem. Teraz jak miałbym znegocjować z nimi pokój, to albo mi oddadzą, albo mi miasto oddadzą, albo no nie ma pokoju, no.
我可没心情。
To jest tyle, co mogę powiedzieć. I to? A, bo oni tego nie chcą. No to nie, to jak nie chcecie, to nie. Ping Yuan. Zatwierdź. Minus 37. Zróbmy tak. Nie, nie ma szans. Nie ma szans. Nie ma szans. No to co? Będę musiał ich zniszczyć, żeby zrozumieli, że nie mają żadnych szans. Tutaj armia prawie zwerbowana do maksymalnego poziomu. Dobra. Ile za nich płacę? 185. No okej. Następna tura. O, znowu mnie atakują. Nie no, proszę cię. Deleguj, no przecież to jest jakiś żart. Oni mają 350 ileś ludzi. 5 ludzi im zostało. Ale ja 1332 dostałem. Ej, dobre. O, niebiański mecz, biorę.
他们就该是 如此下场。
I kolejne pieniądze. Dobra, nie no, to jest farma pieniędzy na nich. Okej, oni się wycofują. Najgłupsze posunięcie, jakie mogli kiedykolwiek zrobić. Wycofać się i zostawić jedną wielką armię. Myśląc, że ta armia obroni ich przed porażką.
斗志重燃，
Nie, no dobra, jak się wycofają, to ja po prostu ich podbiję. I tyle. Bo oni nie mają żadnych szans ze mną.
燃遍天下。
Dobra, weź, tu jest 5. <laughs> Nie mogę.
乱军终于得以平息，
5. 3 mi upadło.
还是有些用处。
Ile mam tego? 827.
On ma. No to oczywiście to mu daję. No i co? No i oni będą szli tam dalej, no. Nie ma sensu już tutaj wycofywać tej armii. Dobra, zwiększę sobie dochody.
平定天下。
Dobra, Nanpi już sobie zwiększa dochody. Oni z kupiectwa mogą mi jeszcze bardziej zwiększyć dochód. Dobra, dworzanin. Wen Chou. Champion. Dobra, idę po jego super umiejętności. Dobra. No to weźmiemy... Na co by się teraz rzucić? Nie no, tutaj muszę czekać, aż oni się oddalą. Dobra, no to co? No to skip Turki. I tu jest co w końcu było?
齐 心协力，待时而发。
Kopalnia. Kolejny dochód, bardzo dobrze. Bardzo mnie to cieszy.
我们不会攻击你的。
Pakt o nieagresji. O kurde. No są dość duzi. Mają mniejszą armię. Że ja na razie nie potrzebuję żadnych wrogów. Jest nastawienie neutralne, więc nie powinni ze mną wejść w konflikt. Tylko pytanie, czy oni przypadkiem nie będą ten... Bo ja bym ich z chęcią podbił. Dlatego nie jest mi na rękę negocjować z nimi jakiegokolwiek paktu. Bo jak zajmę tą część krainy, tą część Chin, to mam bardzo dużą szansę na ogólne zwycięstwo, bo tutaj gdzieś jest jedno mocarstwo też. Oczywiście nie cesarstwo, bo cesarzem Chin będę ja, ale dobra. Pani W chyba tutaj się znajduje. Odrzucam, niestety.
那就下次吧。
Może innym razem. No, może innym razem. A jednak się wycofali. Dobra, czyli po prostu marnowali swój ruch. Rozumiem to. Oni sobie chyba jakoś zbierają pieniądze albo ludzi.
Dobra, nie no, na sprincie sobie podejdziecie
振作起来！注意，
tutaj.
毫无意义。
No oni nie mają armii, to na spokojnie. Mogę sobie podbijać teraz ich tereny jak bardzo chcę. No nie, no nie gadaj. I oni teraz będą latać w tą i we w te. Dobra, najwyżej się wycofam. O, o, o! No! No i od razu mamy... O, dobra. To jest ta tura. Będzie wielka wojna. Tak, oni zdołają do mnie przyjść. Oni podbiją Nanpi, ale dobra, to jest bardzo dobre miasto.
向 前进军，
Będę mógł podejść do nich.
把 谋士叫来。
Nie mogę tego miasta stracić. 600... A, dobra, mogę jednak. A, bo to mi daje minus 60. A, bierzcie to. Bierzcie.
保持原样，拿起武器，
Nie, no proszę was. No proszę was. Już to przerabialiśmy. Godną porażkę. Co oni tutaj niby mają? Oni nic tutaj nie mają. Oni mają obitą całą armię plus to. Nie no. Zagłódź.
释 放怒火，消灭敌军。
Po prostu ich zagłódź. Tyle. Dobra. Zostali zagłodzeni. Nie dostaną żadnych refili. Nie wiem, po co oni tutaj poszli. Mogli bawić się w kotka i myszkę i chodzić w kółeczko. Dobra. Dobra. Kolejnej armii no nie mogę stworzyć niestety. Niestety nie mogę stworzyć kolejnej armii. Dobra. Szopy ze zbożem. Dobra. Pomijamy kolejną turę.
先不打了，暂时不打。
Zawrze z nami pokój? Za 3280? Jeszcze nie. Jeszcze nie. Muszę to zabrać.
贪得无厌。